Cześć, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Snafu, a przed wami... Oj, no właśnie, co przed wami? Przed wami obraz wojny, rozpaczy i upadających, upadającej trzeciej Rzeszy pod naporem alianckich sił. Mamy radio, mamy naprawdę spory plac, więc spróbujemy się skontaktować z dowództwem i uzyskać jakiekolwiek informacje.
Sobald meine Männer in Sicherheit sein würden, würde ich Zeit haben, über alles nachzudenken und die Lage zu bewerten. Das redete ich mir jedenfalls ein. Damals habe ich meine eigenen Lügen nicht erkannt.
Achtung, Achtung! Alle Truppen, die den Fluss noch nicht überquert haben, müssen den Rückzug mit allen Mitteln sichern. Lassen Sie niemanden auf die Brücke.
All German forces. The cathedral is surrounded. Lower your weapons. You cannot win this fight.
Czyś ty zgłupiał?
Verflucht! Sind Sie verrückt? Ruhe! Alle! In Bewegung bleiben oder Deckung suchen!
Co za mały kretyn! No jebany debil!
Irgendwelche Befehle, Kommandant?
Chyba ciebie zaraz powieszę za jaja na tej lufie. No skąd się takie jełopy biorą?
Volltreffer!
O właśnie, a swoją drogą przy okazji e, w menu w menu misji jest napisane, jak się nazywają te czołgi z wyrzutniami rakiet. M cztery Sherman Calliope. Nie wiem, skąd się wzięło Calliope, ale jest taka, a nie inna nazwa.
Reparaturen erledigt!
No ale tego Shreddera gnoja to bym po prostu za jaja powiesił na,
Treffer!
na czymkolwiek.
Peter! Wir sind in der Unterzahl! Wir können nicht gewinnen!
Halt's Maul, Verräter! Wir dürfen uns nicht ergeben! Wir müssen kämpfen!
Co za gnój! Mielibyśmy spokój, wyszlibyśmy po prostu z każdym. Każdy by sobie elegancko wyszedł z podniesionymi rękami. Skończyłoby się na obozie jenieckim. W cywilizowanych warunkach, prawdopodobnie.
Ziel bewegt sich noch! Der macht keinen Mucks mehr!
Bo Amerykanie najczęściej nie byli, ale jeśli chodzi o obozy jenieckie, no to myślę, że to myślę, że nie było aż tak źle. Wiadomo, że to nie były wakacje, ale dało się dożyć, dało się dożyć tego pokoju.
Da sind noch mehr.
Bo w ogóle dało się przeżyć inaczej niż w ciągłym narażeniu życia.
Wo kam das denn her? Die Panzerung hat gehalten. Treffer!
Dam radę się naprawić? Nie dam rady się naprawić. No oczywiście, że nie. Za dużo oczekuję.
Was ist los? Ziel getroffen! Weiter auf das Ziel feuern!
No to jest koniec. Ale ukończyliśmy zadanie, które brzmiało tak, żeby wykończyć czołg Calliope z minimum trzydziestu metrów. Także brawo my. Natomiast Shreddera, tak jak mówiłem, szczerze nienawidzę,
Getroffen!
bo spartolił po prostu wszystko, co się tylko dało.
Wir haben's geschafft!
Ty się już, kurwa, szczylu nie odzywaj. A, no jest w ogóle dzika, dzika misja w menu, żeby, żeby przejść misję bez yy, ani jednej naprawy.
Einsatzbereit! Das Ziel ist erledigt!
Nie wiem, jak to możliwe, nie wiem, czy to w ogóle się da zrobić, ale, ale zakładam, że skoro
Bestätige Treffer! Beschuss fortsetzen!
płoń.
No, dawaj, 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 ładuj to działo.
Der macht keinen Mucks mehr.
Jak tak zjebałeś, to teraz ładuj. Tępy gnoju. Dobra, tutaj mogę się zająć tym.
Ziel getroffen.
Feuer erwidert!
Wir sind getroffen.
Dobra, trochę w gąsienicy, ale może nie będzie tak źle. Swoją drogą, jeśli któryś z moich widzów, czyli któryś z was, e, grał w War Thundera, to ja bardzo chętnie, bo próbuję się wdrożyć.
Wie geht's Stefan?
Stefan geht's gut.
Latam głównie armią brytyjską. Latam, bo czołgi tak średnio mnie interesują.
Alle Mann auf ihre Position!
Ale latam Amerykańs- Amerykanami. Kiedyś e, myślałem nad Brytolami, ale...
Ziel ist erledigt.
No ale bądźmy, bądź, bądźmy wierni jednemu.
Die haben uns markiert! In Deckung! Schnell! Wie kommen Sie voran, Kerz?
Jednej nacji.
Ich hab's gleich.
Więc rekonstruuję Amerykanów i będę latał amerykańskimi samolotami. Póki co mam od e, chyba P trzydzieści sześć w tej podstawowej wersji. Jezu, co tu się dzieje? Co tu się odczynia? No i... Aha, czyli tędy nie przejadę, dobra. To którędy w takim razie? Jak ja nienawidzę miasta.
Fahren Sie uns in Deckung! Wir haben nicht viel Zeit!
Że tutaj?
Unsere Lenkung fällt gleich aus.
Tak, chyba tutaj. O, i most. Chyba nie ma gorszego momentu na naprawę, wiem.
Tut mir leid, ziemlich holprig hier.
Trochę wybojów? Co? W tym kilkunastu... Albo kilkuset, nie jestem pewny, ale kilkudziesięciotonowym... Nie no, kilkuset. Ten pancerz musi ważyć strasznie dużo.
No i po gąsce.
Sie haben uns verraten. Die haben die Brücke gesprengt. Die wollen uns hier verrecken lassen.
Das weißt du nicht, Kurtz. Komm, wir müssen jetzt...
Was? Stärke zeigen. Hä? Herrgott nochmal. Sieh dich doch um, Peter.
Możecie usiąść przy czołgu i czekać.
Gott steh uns bei. Alles, woran wir geglaubt haben. Alles, was wir dafür getan haben. Es ist vorbei.
Nein, Kurtz. Komm. Tu das nicht, Kurtz.
Peter, es ist vorbei.
Co za menda!
Er war ein Verräter.
Kurtz! Kurtz!
Ich weiß, er war Ihr Freund, aber er ist desertiert. Gemeinsam sind wir stärker, richtig? Die Schwachen überleben nicht.
Boże, jaka to jest indoktrynacja!
Sagen Sie es! War das nicht so? Just give up, damn it! Ich hab wieder nicht geglaubt!
Jaki ten typ jest zrypany! Co za sz... Nie mam więcej słów.
No właśnie. Mordercy nie są potworami, tylko ludźmi. I najgorsze jest to, że człowiek potrafi zrobić takie rzeczy. Oczywiście można się kryć za tym, że to jest wojna, że ma swoje prawa, że jeśli nie oni zginą, to my. Ale często jest tak, że walczymy, że walczy się za coś, co totalnie nie ma sensu. Za ideologię, która jest tylko i wyłącznie po to, żeby zniszczyć drugiego człowieka, nie poprawić jego życie. Nie, nie po to, żeby poprawić jego, mm, jego przyszłą pracę, żeby dać mu więcej pieniędzy, żeby sprawić, że żeby sprawić, że będzie lepiej. No nie. Po prostu nie. Odpalmy za zakończenie. Zobaczmy, co nam zaprezentuje.
I was a good soldier, one among many, firing cruel weapons at strangers in different colored uniforms, in countries that didn't belong to any of us. God help us all. The wheels of war are still turning. Throttle set, engines roaring, armed, fueled, in motion.
But against all of that horror, one thing gives me hope. I have glimpsed another world. A world where humanity shines brightly, rising from the ashes of these dark times, burning with hope. It illuminates a path through this wreckage. A path to somewhere better.
I oto mieliśmy piękne, nawet trochę wzruszające zakończenie i podsumowanie fabuły Battlefielda pięć. Będzie ogrywany Battlefield jeden. Nie wiem, czy będzie ogrywana, czy będą ogrywane inne części dostępne na, na konsolę, ale na pewno Battlefield jeden ze-, będzie ogrywany ze względu na to, że jest on również podczas dru-, podczas wojny światowej, z tym, że pierwszej. Tam również poznamy kilka, kilku bohaterów, kilka różnych opowieści. Myślę, że warto. Zapraszam Was na mojego Instagrama, MatRenaaktor. Tam oczywiście dos-, będziecie dostawać na bieżąco wszelkie informacje dotyczące serii. Tam również będzie można do mnie napisać, jeśli ktokolwiek będzie miał pytania, propozycje, uwagi. Przyjmę bardzo chętnie każdą, e, każdą sugestię. A co jeszcze?
Battlefield pięć, tryb opowieści wojenne, e, no tak naprawdę mają nas e, wprowadzić w tryb multi, tak samo jak od jakiegoś czasu Call of Duty robi, stety lub niestety, wprowadza nas, tryb fabularny jest tylko i wyłącznie po to, żeby nas, żeby nam pokazać mechaniki, jakie obowiązują w trybie gry multiplayerowej. Battlefield robi to po prostu trochę lepiej, przynajmniej takie mam wrażenie. Ta fabuła ma trochę większe, trochę większe znaczenie, trochę jest bardziej emocjonująca. Mm. Ale to tylko, to tylko moje zdanie. Przynajmniej pod względem muzyki, która robi tutaj naprawdę spory klimat. No i chyba tyle takim krótkim słowem zakończenia. Dziękuję Wam bardzo za, za oglądanie. Odcinek był bardzo, bardzo krótki, no ale kończyliśmy sobie, kończyliśmy sobie właśnie ten, tą opowieść. Także oczekujcie kolejnych serii na kanale. Ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, dajcie znać. Jeśli nie, również obowiązkowo. Każda konstruktywna krytyka zawsze jest mile widziana. A na ten moment na razie i do usłyszenia.